Kiedy ogłaszał drugie podejście, skomentowałem. Uważam, że przebiję jego rekord, ale zmiażdżyć to mogę ten rekord ja. Czy go zmiażdżył? Tak, zmiażdżył go. David Goggins też robił podobną techniką, też pomagał sobie nogami. David Goggins podchodził trzy razy do tego rekordu. Udało mu się dopiero za trzecim razem. Wojciech Sobierajski przebił ten wynik za drugim razem i nie potrzebował, tak jak David Goggins, na to siedemnastu godzin, tylko czternastu. Co sądzę o samej technice? No, Wojciech Sobierajski przyznał się, że techniką z pierwszej próby, taką właśnie ładną, czystą, jak zrobił tysiąc sto trzydzieści czystych podciągnięć, to że y, oczywiście nie wykręciłby y, takiej liczby ponad czterotysięcznej. Moim skromnym zdaniem, gdyby robił czysto, to by wykręcił jakieś, obstawiałbym okolice dwóch tysięcy raczej.